Też Hunter.
<laughs> OrkaPL. O Boże.
Morda.
Ja nie mogę.
Zatrzymaj.
O nie, nie, nie. Żal. Z tej strony Orka.
No tak, orka.
O!
Orka.
Ja lubię.
O!
I like. Kto zlagował?
I am Cezarus
Nie zalagowałem, tylko
Ola.
1000.
jeszcze nie wystartowałem.
Nazywam się Orka. Ktoś ma coś do mnie?
No i Ola.
Tak, ja mam do ciebie dużo.
Pitolka.
Witam z tej strony
Jezus, który ja jestem?
Kurwa, Czarek.
No co ja nie mogę sterować?
Ola.
Papa, <laughs> wygrałem na takich klatkach, że ja walę w to.
Ale dlaczego ja nie mogłam startować?
Bo musisz kliknąć na ikonkę.
Witam z tej strony Ola. Ze mną jest też MacPol, Cezarus
Kurwa!
Yes!
i Dark Hunter.
<laughs> I kurwa.
Zagramy dzisiaj w Achtung die Kurve.
To jest, CurveFever.
Kurwa!
Jak coś... Czekaj, czekaj.
A wiecie, dlaczego ta gra się nazywa?
Kurwa.
Ja jestem pomarańczowa.
Bo cały czas mówisz kurwa!
Jestem pomarańczowa.
No i kurwa dedłem.
Fuck.
Wygrałam. Bitch, please.
No i co się cieszysz teraz?
Kurwa.
Kurwa dedłem. <laughs> Czemu ja mam 3 punkty?
Dupa mnie boli.
A ja mam 5.
O, Ola.
No.
<laughs> Czekaj, jeszcze Ole zjadę?
Mistrzu! Mistrzu.
Albo obydwojga.
Nie!
Matko.
Nie!
<laughs>
Hunter.
Chciałem wziąć gumkę, ale widziałem, że się wciepacie.
Za bardzo kręciłem. Ola.
Cia!
Ola. Ty nagrywasz?
Fuck yeah.
No coś, no pewnie.
No ja nagrywam też.
A wiesz o tym, że ja dzisiaj będę renderował ten testowe nagranie?
Czarek!
No ja też.
Wiem!
Serio, pojechałem daleko.
Jeśli mi się nagrało w ogóle.
Jezus!
O Boże! O jakie przyspieszenie.
Oh fuck.
O
A
Wiedziałem.
lol.
MacPol se normalnie jedzie, ty nie?
Wiedziałem.
Z buta wjeżdża.
Wiedziałem.
Z buta wjeżdża.
Z buta wjeżdżam.
Z buta, z buta, z buta, z buta wjeżdżam.
To jest zajebista nutka.
<laughs> Ej, no dobra, bo ja se jaja robię teraz, muszę się ogarnąć, bo przez to przegram.
Ta, ehe.
Ja chcę ole, ja chcę ole, ja chcę ole. Oj, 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 nie chcę. Nie chcę ole, nie.
<laughs> O, nara Ola.
Dzięki. Dzięki, dzięki.
Speed. O Boże.
Bitch, please.
Fuck yeah.
Bitch please.
No.
Gdzie ja jestem? Tam jestem, u góry.
Tylko najgorsze, że jak się nagrywa, to jest ciągłe nadawanie, a ja jestem
Jezus!
na przycisk.
Jeden, drugi.
Fuck yeah, ej no masz
O Boże,
A, lagi, lagi, lagi
laga.
ty
ma.
Co? Co?
lagingu, ty
Nie.
Ty cheaterze, ty.
lagingu, ty idź mi stąd.
MacPol, masz lagi.
Idź mi stąd.
Ty
Idź mi stąd.
Kurde!
cheater jesteś.
No ja... Nie, nie gram w tą grę.
To co ma lagi?
Zaraz. Może zobaczę.
Oho, oho, oho.
Dzięki.
Ola to cheaterka.
Oh, fuck.
Tak, no na pewno.
Cheater!
No pewno, no.
Ej, weźcie, rozwalajcie teraz szybko Ole.
Gdy słyszałam o tej grze, to najpierw o czytach patrzyłam.
Kurwa.
No.
Ola, kurwa.
Dlaczego Hunter
Dobra.
Zamykamy czarka.
chujem jest?
Ja to zaraz...
Nie, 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 nie.
Ojej.
Kurwa.
A, padak! Nie, a, padaczka.
<clears throat>
Jo, zamykamy czarka, a zamykamy Maćka.
No, a ja włączam sobie fajny program.
Jobaka.
Nie!
Nie!
Nara.
Ale się wkopałem.
Hunter, nara. O kurde. Uj, nie, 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 tędy. A, przeżyłem. Nie! Kurde, ale zbicie.
Nie!
Ola, jakie szlaczki. <laughs> Hunter.
Ja tylko ślaczki robię.
I przez te śladki się zgubiłem.
A ja robię wywijasy. A ja robię wywijasy.
A tak na serio tak robię, bo mi tak ręce chcą.
Mistrzu. No, padłem.
Zmachały się od Huntera, to teraz tak lecą.
A gdzie Hunter?
Ja nie.
O nie!
Ej, gdzie Hunter?
No jak, czemu to nie...
Tak.
Żal.
<clears throat> Specjalnie przyjechałem, żeby cię dobić tam. No nie! Przez tą ikonkę.
<laughs> Zbiłeś. No nie
O lol, znowu
Przez
dawajcie
wygrał.
ikonkę!
orce wygryw.
Nic nie widziałem przez tą ikonkę.
Na pewno. O Boże, znowu lagujesz, ty lagingu, ty. Niedobra.
No nie!
Dobra.
A w sumie
Kurwa.
w dobrym kierunku pojechałem, ale wyrobiłem na
<laughs> Sorki,
Patrzcie na mnie,
zakręcie.
sorki.
patrzcie na mnie, patrzcie na mnie.
<laughs> Kółeczko sobie zrobiłem.
<laughs>
Krajsa zrobiłam, czyli kółko.
Hunter, jakie wywijasy. No za późno! No i to już nie było wyjścia w ogóle.
Jezus, zapatrzyłem się na MacPola. Wypierdalaj. To jest nie fair.
Ale ona chciała cię tak zamknąć
Mua. Mua. Mua.
No, chciałam.
chamsko, ale i nie wyszło.
Nie wyszło. Dopadnę cię.
Kogo?
Czy znajdziemy się na
Nie!
Ciemności.
O kurde!
zakręcie?
Co z nami będzie?
<laughs>
<laughs> Dzięki.
Co się stanie, kiedy będziemy na zakręcie? Jak to była ta piosenka?
Nie wiem, bynajmniej chwilę nie grałem.
Co z nami będzie? O!
Świat pięć
Teraz jeszcze Czarek.
Psiarnia, psiarnia.
niebezpiecznie.
Chodź, Czaruś.
Aaaa! Kto pierwszy padł?
Jest! Jest!
Ja.
Jeden punkt i wygrałem.
MacPol, prośba.
Co z nami będzie? A w ogóle jaki mamy limit na YouTubie?
Nie wiem. Ja mam.
15 minut wy macie, ja nie mam limitu.
Ale ja nagrywałam
Ja też nie mam.
Czemu nie masz limitu?
20 coś dwa razy.
Bo ja już mam ponad 10 filmów.
A ja mam milion wyświetleń.
Ja mam 100...
Na serio on ma.
Ja mam 100 coś wyświetleń, 100 tysięcy coś.
Ej, ci pijana jestem.
MacPol, nie masz miliona.
Nie trafię. Nie trafię, nie trafię.
Prawie.
Nie, wiedziałam, wiedziałam,
To se pojeżdżę.
<coughs> To sobie pojeżdżę.
wiedziałam.
Dobra, ja to... O, dobra.
Ale wylamicie.
No i mistrz
Dobra.
Ja już nie gram.
wasz wygrał.
Dziękujemy za oglądanie.
No,
Tak, do
Dziękujemy,
dziękujemy
widzenia.
kurwa!
bardzo, do widzenia, dobranoc, żegnam.
Do widzenia.
Wypierdalam.
Dick.